Dobra, siemano ludziska, z tej strony Kapi dwa tysiące trzy i to jest mój pierwszy film po dosyć długiej przerwie na tym na kanale, ale Łukasza Dobosza. I sobie założyłem nowy kanał, bo yy, no nie chciałem już po prostu nagrywać, tak wiecie. I dzisiaj sobie pogramy w L S A piętnaście, jest to pierwszy odcinek serii. Będę też zapraszał jakichś moich kolegów. No, no kolegów tylko i że jeszcze no, kogoś spróbuję zaprosić, na, może mojego widza, jak będę miał trochę więcej, na przykład za rok, za miesiąc na przykład jak będzie. No i tak, pierwsze wykosimy sobie zboże, hmm, chyba jest pszenica albo żyto i na razie nie planuję jakichś większych zakupów. Przeorzemy pole, zasiejemy i może skończymy. Też, yy, czy chcecie serię z Minecrafta, to na razie nagram jeden próbny odcinek z serwera chyba mm, Jasiem C albo tego, y, N S A. Tam są fajne Skywarsy i no nie wiem, no, kończymy po prostu. Wiem, że już trochę L S piętnaście wyszedł z tego. Nie ma takiej na przykład takiej popularności, co na przykład rok temu, ale to nadal mnie trochę jeszcze interesuje. Mody mam, ale teraz postanowiłem, że nie będę na nich grał, no i tak sobie bez modów. Sorry, że jak może być trochę taka jasność na tym, no bo to jest mój pierwszy odcinek dopiero i wczoraj padało dużo śniegu i jest jasno. Jak się otworzy okno, to w oczy wali. To naprawdę mocno. Odcinek dzisiaj będzie trwał jakieś sześć minut. Też piszcie w komentarzach, czy ta nagrywarka jest dobra, bo jak widzicie nagrywam na razie z telefonu, no bo już po prostu dzisiaj nie miałem czasu zainstalować, ale to jeszcze sobie... A i napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał z Bandicama, czy z Actiona. Miałem kiedyś webcama, ale to jest jakieś błoto straszne. Tak przecinało, że nie polecam nikomu tego, naprawdę.
Serię też możecie wymyślić jak chcecie, bo to może być albo solo, albo multiplayer, tak więc no to wybierajcie jeszcze po prostu. <clears throat> Jeszcze czasami sobie pogram na nowej mapie, może pobiorę i tak to będzie. Jak się wam seria spodoba, to zobaczymy. Jeśli jak będzie na przykład tak sześć, siedem łapek w górę, a na przykład dziesięć w dół, nie, nie daj Boże, no to nie będę tego nagrywał, no bo wam się na przykład nie podoba, tylko niektórym osobom. A i też zachęcam do subskrybowania kanału yy, Łukasz Dobosz, tam jest chyba pięć filmów i siedem subskrypcji, jakbyście chcieli. Ja też tam kiedyś nagrywałem, to było z jakiś rok temu, ale już po prostu on ma swój kanał, ja mam swój. I tak to jakoś się potoczyło. <laughs> Już nie wiem, co mam powiedzieć. Normalnie, nie wiem. Dobra, za dwie minuty będziemy kończyć. W następnym odcinku no, no to dokończymy jeszcze te pole, no bo kamerka mi zaraz wysiądzie, bo nagrywam tylko do dziesięciu minut, a jeszcze postaram się dla was nagrać kolejny film. Może jeszcze dzisiaj, może jutro. Zobaczymy. Ile się będzie rzucał. A no i też yy, możecie wybrać, na jakim serwerze bym grał, na przykład na mm, no tak jak mówiłem, na Jasiem Zero, Royalcraft czy N S S V. To już tam od was zależy. Dobra, ziomeczki. Ja na tym kończę swój pierwszy film. Mam nadzieję, że wam się podobał i zachęcam do dalszego oglądania, subskrybowania i lajkowania. Cześć!